Jezu, ja mam wodę w szklance, kurwa.
Dobry jesteś super.
Znacie to uczucie, gdy Znacie to uczucie, gdy chcecie się napić wody?
W kranie.
I nagle ogarniacie, że macie szklankę obok wody. No.
Gdzieś szklankę obok wody.
<laughs> A ja tam trzymam szklankę na wodę obok. Kurwa!
Spokojnie.
Bota i dżunglę koło siebie z sobą, jak coś.
Dobra.
Seba ma wyjebany Seba fucker.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker! What was that?
Pierdalę tych drzwi.
Sejuani teraz przyjdzie na jebie.
Seta nie ma coś długo już jest. Już przyszedł mi wpierdolić. Mistrz kurwa napierdalania żony.
Bije żonę.
Bije żonę.
Kto nie bije? Ten z policji, hop, hop, hop.
No nie było tak, że to właśnie policjanci najczęściej bili żony?
Nie, to wojskowi.
Nie, najczęściej to ja napierdalam.
Onanizuje się do bicia swojej żony?
No, powaga. Normalnie napierdalam szmatę, że ledwo żyje, a potem kurwa walę konia.
<laughs> Ale...
Tak samo jak wiadomo, że trzynastka jest lepsza niż czternastka, ale piętnastka jest gorsza niż dwunastka.
To mówimy o kluczach nasadowych.
No.
Damian, powiedziałeś coś kiedyś policjantowi?
Powiedziałem dzień dobry.
No i kurwa, dobry makowiec był?
Masz
Sprzedałeś dzień. Powiedziałeś, że jest dobry.
Zamknij mordę.
Ci powiem, ty jebana pało. Ty jebana pało.
Ja pierdolę. Ja w te 2 minuty to bym zdążył dodać chyba jedno słowo do edita. A ja tu jestem karierowiczem na YouTubie, 0 subskrypcji już mam.
Dobry jest.
Od dzisiaj się możecie chwalić w szkole, że macie kolegę youtubera.
Ja nie chodzę do szkoły.
Wiem. Ja też nie.
No właśnie, kurwa.
A studia to nie szkoła?
No ja nie chodzę na studia, ja teraz do tego Kosinusa się zapisałem.
Ja też nie. A na jaki kierunek poszedłeś?
Masażysta.
Kurwa!
Mieszko gra w Lola? Od kiedy do chuja?
No,
Ostatnio pytałeś.
Mieszko pierwszy?
Wrócił, wrócił do
Mieszko trzeci, małe dzieci.
Ten, co zostawił Polskę drewnianą, a zostawił ceglaną?
mi A nie to Ewedyp.
Murowaną, kurwa, ceglaną.
<laughs> Co on kurwa murarzem był? Scooby-Doo w sensie nie te takie kurwa z aktorami, takie jak ala film, tylko takie odcinki specjalne, które trwają po godzinę.
No, a co?
Kurwa, ja dzisiaj z Wiką oglądałem taki odcinek, kurwa, ta piosenkarka tam, ta główna, to była taka dobra gotycka szmula, tak bym ją wyjechał. Chodźcie na streama, ja wam pokażę, ja wam pokażę. Gotycka szmula Scooby-Doo.
Jezus, pamiętam to. To fajne było.
O! To jest ta. Kurwa, no ta, ja pierdolę.
Nie no, reszta była brzydka, kurwa.
No reszta była paskudna, ale ta? No powiedz, żebyś takiej nie wyruchał.
Ej, to wpisz sobie tą laskę z kimkolwiek, tą zieloną.
No, tamta better imo.
<laughs> Z kim go?
Ale on ma jakiś łeb taki kurwa krzywy.
Ustał sobie ją na profilowym.
Czemu on ma taki <laughs> łeb? Czekaj, stary. Ona ma kurwa... Poczekaj. Ona ma głowę kurwa w takim kształcie. Czemu ona ma głowę w takim...
Zębowe!
Ona ma głowę w takim kurwa kształcie.
Ej, albo ta,
Chcesz mi powiedzieć, żebyś nie wyruchał? Nie no patrz, to jest idealnie takie samo. Jak?
Danny Phantom.
Dany Phantom.
Dany Phantom. To ta?
Miałeś.
Kurwa. O!
No.
Nie no to też ma kurwa. Ona ma ryj jak fredka.
No normalnie działa.
Kurwa, lubicie jeść rodzynki?
Nie.
Ty zapytałeś aktualnie, czy jestem
Spytałem, czy lubisz jeść rodzynki.
Oczywiście, że tak.
Lubisz rodzynki?
Nie no, pojebało cię?
No szczególnie to szczególnie te z włosów.
Znacie kogoś, kto lubi rodzynki?
Moja matka w sumie.
<laughs> Ale ona wpierdala parówki z folią, człowieku.
<laughs>
<laughs> Odpierdol się od...
Jezu, czemu ten Urgot mi tyle bije z pierwszego ataku, kurwa? Podchodzi mi wypierdala 1/4 HP na strzała.
Jak ojciec.
No, tylko że na pierwszym poziomie, a stary ma już 50.
Trzeba się umówić, żeby tego mojego psa opierdolić, bo matka dzisiaj do mnie z ryjem, że a kurwa, czemu ten pies jest...
Chcesz go zjeść, kurwa?
No.
<laughs>
Jeszcze pierdolą, co?
Czemu ten... Matka do mnie z ryjem, czemu ten pies jeszcze kurwa stoi?
Czemu ten pies jeszcze kurwa stoi?
Już dawno miał być.
Dawno miał być gotowany.
Czemu jeszcze dycha?
Oskar, jak tam twoja mama?
<laughs> Jest parówek.
Parówką czy bez?
<laughs>
A
O kurwa.
Sorry.
kojarzycie film Sausage Party, kurwa?
Tak, kit.
Tam na przykład ludzie zjadali parówki z tą z folią.
<laughs>
Chuj mnie to boli, będę szczery.
Musisz dobrze smajtować.
O kurwa, ja nie mam Ignite'a.
Co to kurwa było? Sfreszował, postał chwilę, zastanawiał się, co zrobię. Ej, kurwa, nie mam Ignite'a. O kurwa.
Dlaczego Fluder nie może zjeść burgera?
Bo nie żyje.
Dobrze, że dzisiaj niedziela, a nie jutro, tak jak wczoraj.
Co?
Pierdolony, żałosny. Andrew Tate jebany.
Bu, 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 w klawiaturę. Kto to tak napierdala w to?
Ja.
O!
Nienawidzę ludzi.
Ui, ui, ui. Czemu nikt nie poszedł topa?
Bo za daleko.
Zwierzęta są lepsze, nienawidzę ludzi. Konie nigdy by mnie nie skrzywdziły.
I nagle widzisz zdjęcie Damiana z tą wiewiórką wyruchaną.
<laughs>